Witajcie, na filmiku chciałem przedstawić problem, jaki miałem z wyciekiem płynu chłodniczego. Akurat w tym przypadku wiem, gdzie jest wyciek. Chodzi dokładnie o chłodniczkę oleju. Może tutaj widać, jak sączy się płyn. Zaczęło się niezbyt mocno, setka, dwie na kilka dni, ale coraz, coraz, coraz bardziej zaczęło uciekać. Aż do jakiejś, nie wiem, litr półtora na dobę. No to już przesada. I postanowiłem spróbować najpierw jakiegoś środka, nie? Bo są takie. Są różne środki właśnie do uszczelniania jakichś drobnych wycieków.
No, widać, jakie sączy, nie?
No i postanowiłem właśnie przetestować jeden z nich. Zobaczcie, co z tego wynikło. Czasami jest tak, że nie możemy od razu dokonać naprawy lub wymiany. Może warto spróbować tego środka. O, tutaj właśnie mam taki, a są różne, wybrałem taki. Cena, nie wiem, kilkanaście złotych, może 20, coś takiego.
Zapewnia trwałe i szybkie uszczelnienie wszystkich systemów chłodzących. Przy małych wyciekach i pęknięciach chłodnicy nie zakłóca funkcjonowania pompy wodnej ani wentylatora. Chroni przed korozją. Uruchomić silnik i włączyć ogrzewanie. Dodać uszczelniacz do cieczy chłodzącej w proporcji jedna nakrętka preparatu na 1,5 litra płynu chłodzącego, a następnie pozostawić pracujący silnik na około 10 minut. Zawartość pojemnika wystarcza na 18 litrów cieczy chłodzącej. Środek może pozostać w układzie chłodzącym silnika. Tak w skrócie. Ten silnik w dieslu ma chyba jakieś około 8 litrów płynu.
Przed użyciem koniecznie trzeba to dobrze wymieszać, bo dopiero jak później zobaczyłem, to ta substancja, ta właśnie uszczelniająca, to się osadza właśnie na dnie, nie? I trzeba bardzo, bardzo dobrze to rozmieszać z tym płynem w butelce i dopiero później wlewać.
Czyli ja tutaj dolewam jakieś mniej więcej tam połowę butelki na początek. Czasami jest tak, że nie widać wycieku, gdzie nam ten płyn ubywa. Tak jak w Zafirze jest często problem wycieku płynu przez o-ringi na grzewnicy w środku auta. Często mamy dywanik mokry. To też przedstawiłem, ale w innym filmiku. Zapraszam do obejrzenia. Ok, no ja robię próbę. Dodam jeszcze, że z dostępem do takich uszczelniaczy nie ma problemu, można to kupić na stacjach paliwowych, w marketach na działach motoryzacyjnych. No, jest to ogólnie dostępne.
Po 10 minutach na pewno mniej. Ale czy w ogóle? To się okaże jeszcze.
Słuchajcie, jak się okazało, po dłuższej jeździe faktycznie wyciek zatkało całkowicie.
Dobra, na pewno mniej. Ale muszę przejechać jeszcze więcej, żeby sprawdzić, czy całkowicie się zatkało.
Więc zatkało całkowicie, ale mój problem na tym się nie skończył. A o tym wam powiem na końcu dlaczego. Tutaj już się zdenerwowałem i dolewam po prostu resztę tego płynu, dlatego że po kilku dniach zaczęło mi znowu cieknąć. To było dziwne, bo niby zatkało, przestało lecieć i znowu zaczęło uciekać. Reszta już uszczelniacza też mi nie pomogła, dalej ciekło, więc nie pozostało mi nic innego, jak wymienić chłodniczkę. To jest w innym filmiku. A tu kawałek właśnie nagrałem tę chłodniczkę, jak to wyglądało.
No to mamy przyczynę cieknącej chłodniczki i oleju. No teraz kurwa widać. Ktoś źle przykręcił przewód paliwowy. Ten sztywny, który idzie do pompy. I ten przewód po prostu sobie ocierał chłodniczkę, aż przetarł dziurę. No widać, gdzie on powinien być. A on powinien być tutaj sobie w tym zatrzasku. A leży sobie na chłodniczce. Na chłodniczce sobie leży. No proszę bardzo. I zrobił dziurę.
Czyli dopiero zobaczyłem przy wymianie chłodnicy, tej chłodniczki, dlaczego nie mogłem zatkać tym uszczelniaczem. Po prostu pod wpływem drgań ten przewód cały czas ocierał o tą chłodniczkę i powiększał tą dziurę.
Dobra.
Czyli podsumowując, ten akurat środek działa, zatyka jakieś nieszczelności pod warunkiem, że uszkodzenie nie będzie powiększane. Okej. No cóż, chyba tyle w tym temacie. Zapraszam na moją stronę. W innym filmiku całość z wymiany takiej chłodniczki oleju w Oplu Zafirze, Opel Zafira A. Dzięki za uwagę, pozdrawiam. Być może komuś to się przyda. Cześć, pozdrawiam.